Słuchajcie, teraz przeszedłem przez drogę. Tam nie mogłem kręcić, bo ludzie, a nie każdy sobie życzy być nagrywany. No i powiem tak, no pozmieniało się tu wiele. Ale na gorsze, sami zobaczcie. Tu wszędzie leżą opony, ta nawet widać, że niedawno była zrzucona pionowo. Jeszcze zatrzymała się tak, jak jechała. Czyli z góry została spuszczona. A tam u góry jest przystanek autobusowy. I teraz przejdziemy sobie troszkę dalej. Tu jest jakaś kanapa czy coś od siedzenia. Jedna opona. Tam już widzę kolejną. Kolejną oponę. Słuchajcie, przejdziemy sobie jeszcze kawałek, tylko naprawdę tak jak mówiłem, tu jest las zostawiony sam sobie. Gałęzie leżą. Dlaczego strzelają pod nogami? Tu mamy kolejną oponę. Jak uda mi się to wszystko w jedną całość zmontować, to będzie dobrze. Tu mamy kolejną oponę. A jest ich jeszcze więcej. Słuchajcie. I tak jak mówiłem, ci co mnie od dawna oglądają, wiedzą, że byłem tutaj już na jesieni. Początkiem, tak, tamtego roku na jesieni. Później byłem tutaj na wiosnę. Byłem również tutaj w lecie. I teraz znów jestem na jesieni. Czyli 4 razy. Z czego 3 materiały są tylko. Sorry, że tak krzywo nagrywam, ale no po prostu jest kupa tutaj w tym miejscu gałęzi i muszę patrzeć pod nogi. I powiem szczerze, że nic się tu nie zmieniło na lepsze. Syf jak był, tak jest. Pomimo tego, że są prowadzone jakieś prace leśne typu wycinka, to nic więcej nie zrobione.
Słuchajcie. Fu. Poza tym nic. A z tych ciekawszych rzeczy przyrodniczych to sami sobie popatrzcie. Jeżeli by ktoś chciał budować taki szałas czy coś, to materiału ma do bólu. A dla tych, co nie wierzą, to mam zdjęcie tablicy informacyjnej. Będzie oczywiście wrzucone też. Co prawda jest to, z tego co widzę, ten syf jest tylko tam bliżej drogi, jak na razie. No ale jest, po jednej, po drugiej stronie drogi jest syf. Nikt nic z tym nie robi. A ludzie przywożą coraz to nowe śmieci, wywalają. Jeszcze jak są śmieci we workach, to pół biedy. Ktoś mógłby przyjechać, zabrać to z leśnictwa, ale gdyby chciał to zabrać wszystko na raz, no to jakieś auto dostawcze musiałoby być, typu żuk. Myślę, że wystarczy takie auto. W tym lesie jest niesamowita cisza. Żadnego ptaka nawet nie słyszę. Tu nie słychać nic. O! Wspomniałem o ptaku i od razu jakiś się odezwał. Jednak są tu ptaki. W tej chwili szukam miejsca na to, by sobie usiąść. Bo jeszcze jest jedna kwestia, którą chciałbym poruszyć odnośnie pewnego pana, który u mnie na grupie twierdzi, że jestem fanatykiem wilków, ale piękne grzybki. Jeżeli wiecie, co to są za grzyby, to dajcie znać. No, na grzybach się nie znam. Nie no, znam się. Jedyne grzyby, na których się znam, to są te nasze patriotyczne, biało-czerwone, zwane muchomorami, ale to tylko dla teściowej zbieram. Bo żmije już nie pomagają, to może muchomory pomogą. <clears throat> Żartuję oczywiście. Nie zbieram żadnych grzybów, bo się nie znam. A jak się nie znam, to nie biorę się za to. Kurczę. Jest tu kupa gałęzi, a dubska nie ma gdzie posadzić. Co świadczy o tym, że to są gałęzie spadowe w tym momencie, albo po prostu poprzycinane. Ale raczej poprzycinane, bo końcówki są proste, nie ma żadnych takich wariotów.